Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o darmowym skinie dla każdego z okazji nowego wydarzenia. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie darmowych przedmiotów z okazji nowego wydarzenia. A więc, jak już większość z was może wie, w ostatnim czasie na kanale Miigao wstawiłem wam specjalny odcinek, w którym przedstawiłem wam kilka naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ciekawych informacji na temat kolejnych darmowych przedmiotów. Dodam tutaj od razu, że przedmioty te są dosłownie dla każdego gracza, niezależnie od tego, ile gra w Fortnite'a, kiedy założył konto, no i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli na jakiej platformie gra. To znaczy, że w tym wydarzeniu, w którym są te darmowe nagrody, może wziąć udział każda osoba, niezależnie od platformy, tak samo jak i założenia konta, no i całej tej reszty, o której wspomniałem wcześniej. I między innymi w tym wydarzeniu, który jest teraz, za darmo może każdy z was zdobyć malowanie do broni, ekran wczytywania, kilof, lotnie, no i co najważniejsze w tym wszystkim, to takiego skina. I jak widać, wszystkie te przedmioty, które macie teraz w tle tego odcinka, są dosłownie za darmo dla każdej osoby, która weźmie udział w specjalnym wydarzeniu o nazwie Fortnite Poleć Znajomego. Całe te wydarzenie polega po prostu na tym, że wy musicie polecić waszemu znajomemu grę Fortnite i zagrać z nim kilkanaście rozgrywek i przy okazji wykonać specjalne zadania, które znajdują się na stronie internetowej z tego wydarzenia. Dodam tutaj od razu, że link do strony internetowej z tego wydarzenia znajdziecie w opisie tego materiału i w późniejszym czasie przejdziemy sobie do takiego ogólnego poradnika, jak to wszystko wykonać, żeby zdobyć te darmowe nagrody. Na początku jednak wytłumaczę wam wszystkie zasady tego wydarzenia, ponieważ są one naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ważne i będę tutaj oczywiście bazował na informacjach, które zostały podane na tej stronie internetowej. A więc z pierwszego podpunktu, którego możemy znaleźć na tej stronie internetowej, możemy dowiedzieć się, że żeby wziąć udział w tym wydarzeniu, możemy dodać, i tutaj podkreślam możemy, do pięciu znajomych na stronie programu Poleć Znajomego. Dodam tutaj od razu, tak jak jest w dalszej części tego podpunktu, że muszą być to osoby, które grały przez maksymalnie sto dwadzieścia minut w głównych trybach Fortnite Battle Royale, to znaczy solo, duo, oddziały, no i tak dalej, i w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Chodzi tutaj o to, że musicie zaprosić do gry osobę, która przez ostatnie trzydzieści dni grała tylko dwie godziny w Fortnite'a i jeżeli taka osoba grała na przykład trzy godziny, to niestety, ale nie możecie jej zaprosić do tego wydarzenia. Dodam tutaj od razu, że jeżeli będziecie próbować zaprosić osobę, która gra w Fortnite'a dłużej niż te dwie godziny w ciągu ostatnich trzydziestu dni, no to niestety, ale nie będzie mogła się zaliczyć ta osoba, no i nagrody nie zostaną przydzielone na wasze konta. W kolejnym podpunkcie, czyli podpunkcie drugim, mamy informację o tym, że żeby zdobyć darmowe nagrody, musimy wykonać specjalne zadania, które widnieją na tej stronie internetowej, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Między innymi na początku, żeby zdobyć pierwszą nagrodę, i to jest oczywiście ekran wczytywania, musicie waszego znajomego dodać do tego wydarzenia, zaraz później musicie rozegrać z nim jedną rozgrywkę i za to dostaniecie malowanie, później musicie znaleźć się w pierwszej dziesiątce właśnie z tą osobą. Gdy już znajdziecie się w pierwszej dziesiątce, otrzymacie taką oto lotnię, a zaraz później musicie zlikwidować dziesięciu przeciwników ze swoim poleconym znajomym i za to otrzymacie dodatkowo specjalny kill-off. Na koniec pozostaje nam główna nagroda tego wydarzenia i od razu tutaj dodam, że samo wydarzenie będzie trwało prawdopodobnie do końca tego sezonu i jest to informacja o tym, że ty i twój znajomy musicie zdobyć sześćdziesiąty poziom karnetu bojowego. Od razu tutaj mówię, że osoba, której polecacie grę Fortnite, nie musi kupić karnetu bojowego, tylko chodzi tutaj ogólnie o poziom, który wyświetla się w tym sezonie i jeżeli nie macie karnetu bojowego, też możecie wbić sześćdziesiąty poziom, ale jest po prostu trudniej. Jednakże jeżeli na pewno chcecie tego skina w grze Fortnite, no to niestety, ale i wy, i wasz znajomy musicie przekroczyć tą liczbę sześćdziesiątego poziomu karnetu bojowego w tym obecnym sezonie. W przypadku, w którym na przykład wasz znajomy będzie miał pięćdziesiąty piąty poziom do końca sezonu lub tamten pięćdziesiąty dziewiąty, czyli poziom przed sześćdziesiątym, to niestety, ale nagroda nie zostanie przydzielona na wasze konto. Niezależnie od tego, czy wy na przykład macie teraz sto dwudziesty poziom, czy tam na przykład sto pięćdziesiąty, bo wiem, że są osoby, które nawet mają dwusetny poziom, to wy już jesteście jakby zaliczeni do tego ostatniego zadania, ale ta osoba, którą zaprosicie, no niestety, ale też musi wbić sześćdziesiąty poziom. Może ona to zrobić oczywiście sama i niekoniecznie cały czas musicie z nią grać, jednakże ta osoba do końca sezonu musi wbić sześćdziesiąty poziom karnetu bojowego i może to być jakakolwiek osoba, którą po prostu zaprosicie. W całym wydarzeniu możecie zaprosić pięciu specjalnych znajomych właśnie do tego wydarzenia i jeżeli jeden z nich wykona wszystkie te zadania, to dostanie nagrodę i każdy kolejny, który też je zrobi, też je otrzyma. No i tutaj na koniec chciałbym zrobić taką małą poprawkę odnośnie tego, do kiedy macie czas, żeby wykonać wszystkie te zadania, ponieważ informacja o tym widnieje na samym dole tej strony internetowej. Z tego, co możemy tam przeczytać, to możesz logować się, rejestrować i dołączyć do kampanii do godziny piątej pięćdziesiąt dziewięć piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To właśnie do tego momentu możecie zarejestrować się na tej stronie internetowej lub tam po prostu zalogować i dołączyć do tego wydarzenia wraz z zaproszeniem waszych znajomych, czyli tych poleconych graczy do tego wydarzenia. Jednakże jeżeli nie zaprosicie, no i oczywiście nie dołączycie do tego wydarzenia do tego piętnastego listopada godziny piątej pięćdziesiąt dziewięć, to niestety, ale nagrody w tym wydarzeniu nie zostaną przydzielone w żaden sposób na wasze konto w Fortnite. Całe wydarzenie ogólnie trwa do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, również do godziny piątej pięćdziesiąt dziewięć i nawet w sezonie dziewiątym wasz znajomy może wbić sześćdziesiąty poziom karnetu bojowego. Niezależnie od tego, czy właśnie ma karnet bojowy, czy też nie, i chodzi mi tutaj głównie o te ostatnie zadania, ponieważ to właśnie ono jest najcięższe w tym wszystkim, to może ona zdobyć właśnie te przedmioty i wy razem też do tego jedenastego stycznia. Niekoniecznie musicie śpieszyć się do końca tego sezonu, ponieważ czasu Jak widać, jest naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo, ponieważ jest to jeszcze dobre ponad dwa miesiące, żeby wykonać wszystkie te czynności. No i oczywiście wiem, że jednym z problemów będzie dla was znalezienie znajomego, właśnie który gra tak mało w Fortnite'a, to jeżeli w komentarzach pod tym filmem znajdą się jakieś osoby, które w ostatnim miesiącu grały bardzo mało, to napiszcie w komentarzu ważnik i po prostu się dogadajcie. Wiem, że na pewno ten odcinek zobaczy jakaś osoba, która bardzo mało gra w Fortnite'a i jeżeli chce, to może na przykład do mnie dołączyć, ponieważ ja też potrzebuję pięciu znajomych do grania w Fortnite'a właśnie z nimi, żeby zrobić te zadania, a muszą być to koniecznie osoby, które grały naprawdę bardzo mało. Tak więc w komentarzach pod tym odcinkiem zgłaszajcie się, jeżeli ktoś napisze wam odpowiedź, że może z wami zrobić te zadania, to koniecznie napiszcie do niego, ponieważ może być to wasza jedyna okazja do końca tego piętnastego listopada. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowych nagród z okazji nowego specjalnego wydarzenia, w którym możecie też zdobyć darmowego skina. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie, w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym wydarzeniu i czy weźmiecie w nim udział, żeby zdobyć te specjalne, darmowe nagrody. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!